Kiedyś mało które samochody wzbudzały tak wiele emocji na polskich drogach jak sedany klasy premium. Dziś show im kradną wszelkiej maści suwy i crossovery, ale nie oznacza to, że starzy gwiazdorzy nie mają już nic do zaoferowania. Wręcz przeciwnie, moim zdaniem klasyka w wielu sytuacjach sprawdza się najlepiej.
Od czasu premiery tej generacji A cztery mija pięć lat. Mimo to auto wciąż prezentuje się dobrze. Ma czterysta siedemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte centymetra długości, sto osiemdziesiąt cztery i siedem dziesiątych centymetra szerokości i sto czterdzieści dwa i osiem dziesiątych centymetra wysokości. Rozstaw osi wynosi dwieście osiemdziesiąt dwa centymetry. Nadwozie ma dobre proporcje, a stonowany wygląd dodaje mu ponadczasowej elegancji.
Klasyczna elegancja nadwozia sedan ma swoje konsekwencje, a mianowicie ograniczone możliwości przewozowe względem nadwozia kombi. Spójrzcie, bagażnik w tym A cztery ma czterysta sześćdziesiąt litrów pojemności. To sporo, ale jego wykorzystanie ogranicza stosunkowo niewielki otwór załadunku. Zajrzyjmy do kabiny.
Na tylnej kanapie, jak na dzisiejsze standardy, jest dość przytulnie. Mam tu na myśli fakt, że elektryczne samochody, także te spod znaku Audi, przyzwyczaiły nas do tego, że w konstrukcjach tej wielkości, siedząc z tyłu, można niemal założyć nogę na nogę.
Tu aż tak dobrze nie jest. Niemniej osoby o wzroście do stu osiemdziesięciu centymetrów będą tutaj podróżowały w komfortowych warunkach. A jak sytuacja wygląda z przodu?
Tu miejsca nikomu brakować nie będzie. Doskonale prezentuje się tablica przyrządów, choć grafika na wyświetlaczach nie jest tak bajerancka, jak ma to miejsce w wielu debiutujących na rynku modelach, to jednak całość jest spójna, przejrzysta i użyteczna.
Uśmiechnąłem się po zajęciu miejsca za kierownicą z kilku względów. Po pierwsze, jestem otoczony materiałami doskonałej jakości, które zostały użyte do wykończenia wnętrza. Po drugie, nie brakuje tutaj przyjemnych w dotyku i praktycznych pokręteł i przycisków do obsługi różnych funkcji. Nie muszę niczego szukać w meandrach rozbudowanego systemu pokładowego. Zobaczcie.
Chcę ściszyć radio? Proszę, mam pokrętło. Chcę podgrzać fotel? Się robi. Zmniejszyć siłę lub zmienić kierunek nawiewu? Wystarczy, że sięgnę ręką na środkową konsolę. Wszystko jest proste i przejrzyste, a przecież auto i tak zostało wyposażone w centralny dotykowy wyświetlacz rozbudowanego systemu pokładowego.
Opcjonalnie ta generacja A cztery potrafi łączyć się z infrastrukturą drogową, na przykład z sygnalizatorami świetlnymi. Poza tym obsługuje interfejsy Apple CarPlay i Android Auto, choć akurat przy połączeniu z Apple CarPlay widziałem pewne problemy, czasami ta łączność była zrywana. Sprawdźmy, jak ten samochód jeździ.
Pod maskę prezentowanego Audi trafił czterocylindrowy silnik o pojemności dwóch litrów, który rozwija moc maksymalną dwieście cztery konie mechaniczne i maksymalny moment obrotowy trzysta dwadzieścia niutonometrów w zakresie od tysiąc czterysta pięćdziesiąt do cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć obrotów na minutę. Z napędem współpracuje siedmiobiegowa przekładnia S-Tronic, a auto zostało wyposażone w napęd na obie osie.
Według danych producenta pojazd przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w sześć i siedem dziesiątych sekundy i może pojechać z maksymalną prędkością dwieście dziesięć kilometrów na godzinę.
Zauważyłem, że samochód znacznie zmienia charakterystykę jazdy w zależności od tego, w jakim trybie się poruszamy, a do wyboru jest kilka.
Comfort, Dynamic, Efficiency i Individual, w którym można samodzielnie zdecydować o ustawieniach między innymi zawieszenia i układu napędowego. Jest także tryb auto.
W trybie komfort zawieszenie niezwykle miękko tłumi wszelkie nierówności nawierzchni, natomiast skrzynia biegów wykazuje dość sporą zwłokę w reakcji na położenie pedału przyspieszania. Jak wcisnę gaz do końca, to mija jakiś czas i dopiero następuje redukcja biegu.
Inaczej jest, gdy zmienię przełożenie na tryb sportowy. Wtedy komputer sterujący utrzymuje wyższe obroty jednostki napędowej, później wrzuca bieg na wyższy.
W tym przypadku A cztery jest w ciągłej gotowości. Skrzynia biegów utrzymuje trochę wyższe obroty, w związku z tym reakcja na tak zwany kickdown jest zdecydowanie krótsza. Układ kierowniczy się usztywnia. Od razu mam ochotę wyjechać gdzieś na jakiś kręty odcinek, żeby poczuć trochę przyjemności z jazdy, tym bardziej, że w tym samochodzie środek ciężkości jest umieszczony stosunkowo nisko.
Słowem, stara dobra szkoła, kryje się za nią coś jeszcze.
Tak, mianowicie jest to dobre wyciszenie kabiny od odgłosów opływającego nadwozie powietrza. Auto jest dość niskie, w związku z tym podróżując z prędkościami autostradowymi na autostradzie w kabinie da się spo-, spokojnie i swobodnie, e, rozmawiać. A jak wygląda zużycie paliwa?
Średnie spalanie w ruchu miejskim, jakie udało mi się uzyskać bez skupiania się na ekonomii jazdy, to dwanaście litrów benzyny na sto kilometrów. To sporo, ale auto jest szybkie. Nie zmienia to faktu, że prowadzenie tej wersji A cztery sprawia mi dużo przyjemności i mimo otoczenia nowoczesnymi technologiami
Czuję w nim ducha analogowej motoryzacji.
I o samochodach będziemy rozmawiać, ale w zupełnie innym kontekście. Dorota Olszewska, prezeska Partnerstwa dla Bezpieczeństwa Drogowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Maciej Mysona, dyrektor rozwoju biznesu Rynek Miejski w Zespole Doradców Gospodarczych T O R. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. No i muszę od razu naszym widzom powiedzieć i wyjaśnić, że przed chwilą zostałam dość mocno zaskoczona, ponieważ mamy rozmawiać o zmianach w regulacji i wymogach dla kierowców w aplikacjach typu Bolt czy Uber, bo od siedemnastego czerwca muszą mieć polskie prawo jazdy. No jak informacje, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, medialnej, mówią o tym, że nie muszą zdawać egzaminu um, praktycznego, tylko teoretyczny. A okazuje się, że wcale tak nie jest. Jak to w końcu jest, pani Doroto? Czy jak ma być?
Tak, no te zmiany, które wchodzą od siedemnastego czerwca, nie mówią o tym, że y, mówią jedynie o tym, że kierowcy Zagraniczni, którzy chcą jeździć na taksówkach w Polsce, powinni mieć prawo jazdy wydane w Polsce. Więc są zobligowani do tego, żeby wymienić prawo jazdy, które posiadają, które dostali u siebie w kraju, na prawo jazdy takie zaktualizowane i wydane w Polsce. Jedynie kierowcy, którzy nie podpis- z krajów, które nie podpisały konwencji wiedeńskiej i konwencji genewskiej, będą zobligowani, zanim takie prawo jazdy zostanie im w Polsce wydane, do zdania egzaminu teoretycznego. Natomiast są to kraje raczej bardzo egzotyczne i tych kierowców nie ma.
I rzadko się u nas kierowcy się pojawiają.
Tak.
Czyli rozumiem, że tak naprawdę żaden egzamin tych kierowców nie czeka, tylko po prostu muszą pójść do urzędu i wymienić papiery.
Tak.
Panie Macieju.
W większości tak, tak. To jest, będzie, cała procedura będzie polegała na wymianie plastiku, jak my to nazywamy, jednego za drugi, a tylko bardzo mała część kierowców będzie zmuszona do przejścia egzaminu teoretycznego, tylko z tych krajów, o których tutaj pani Dorota wspomniała.
To, to po co ta zmiana? Co ona da?
Myślę, że zamysł i geneza była taka, żeby podnieść bezpieczeństwo, natomiast i to, żeby policja w ogóle mogła mieć takich kierowców w ewidencji, w cepiku, nakładać na nich mandaty i punkty karne, bo jeśli mieli prawo jazdy z innego kraju, no to takiej możliwości dokładnie, ciężko było ściągnąć też te mandaty.
Mhm. Ciężko było ich zweryfikować, prawda? Mhm.
I rzeczywiście to jest dobre, że będzie, że, że taki kierowca będzie w ewidencji, że będzie można liczyć mu punkty karne, będzie można egzekwować mandaty, bo o to nam chodzi, żeby była sprawna egzekucja, nie tylko jeśli o kier- chodzi o kierowców zagranicznych, ale też e, krajowych. Natomiast te przepisy, które wchodzą od siedemnastego czerwca, mm, y, mówią o tym, że tak naprawdę kierowca musi wymienić prawo jazdy na to wydane w Polsce i tam jest problem jakby, nie ma, nie ma mowy tak właśnie o tych egzaminach, o jakichś takich dodatkowych szkoleniach.
Mhm. W egzaminach. Tylko jest mowa o wymianie dokumentów.
Dokładnie.
Ale rozumiem, że to też ma pomóc, panie Macieju, wyeliminować oszustów. No bo domyślam się, że w, no jak wszędzie, to nie o to chodzi, że akurat tak jest w Polsce, ale w innych krajach może być podobnie, że pojawiają się ludzie z fałszywymi papierami, może nielegalnie zatrudnionymi i, i, i ta zmiana ma spowodować, że uda się tą szarą strefę gdzieś tam trochę przyhamować albo zlikwidować.
No właśnie, pytanie jest bardzo dobre, ale musimy sobie zadać kolejne, tą szarą strefę, o której pani powiedziała. Czy jeżeli w tym momencie wprowadzimy takie ograniczenia, to kierowcy, którzy dzisiaj wykonują zawód legalnie, nie przejdą do szarej strefy, tak? Czy nie powstanie rzeczywiście jakaś większa szara strefa? Natomiast ta regulacja, która będzie wchodziła w życie w czerwcu, ym, będzie powodowała, że rzeczywiście będziemy mogli zweryfikować, czy dokument został wydany legalnie w danym kraju. Ale z całym szacunkiem do wielu krajów, szczególnie za naszą wschodnią granicą, proces kupowania prawa jazdy jest też dosyć popularny. I to nie jest tak, że kupujemy prawo jazdy na rynku, ale często też w, załatwiamy je w sposób taki legalny, urzędowy jakby, bez zdania egzaminu, czyli wyeliminujemy tą część, która rzeczywiście posiada prawo jazdy kupione w sposób nielegalny, ale tylko w takim przypadku, jeżeli to był dokument podrobiony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast no, my zaproponowaliśmy w naszych pracach, analizach, aby spróbować wdrożyć rozwiązanie, które będzie na sposób cyfrowy weryfikowało, weryfikowało legalność danego prawa jazdy, czyli zamiast wymieniania plastiku jeden do jednego, stworzyć narzędzie na wzór tego prawa jazdy elektronicznego, jakie dzisiaj mają kandydaci, przepraszam, osoby, które zdobyły kurs prawa jazdy w Wordzie, ale nie zostały im wydany plastik jeszcze formalnie, tak?
Mhm.
Czyli dzisiaj mamy w mObywatelu możliwość przez około trzydzieści dni, zanim dokument zostanie nam dostarczony w formie takiej tradycyjnej, posługiwać się dokumentem elektronicznym. I w tym momencie, żebyśmy wprowadzili podobne rozwiązanie na polskim rynku, moglibyśmy zinwentaryzować kierowców, karać ich, jeżeli będą takie konieczności, weryfikować ich punkty karne, tak jak sposób jeżdżenia. Natomiast nie będziemy musieli wymieniać tego plastiku po sześciu miesiącach i unikniemy troszkę tego.
Mhm. To tak naprawdę, szczerze mówiąc, tak na marginesie, po co nam ten plastik, skoro dzisiaj już nie, nie mamy obowiązku wożenia ze sobą czy posiadania przy sobie prawa jazdy, no bo wszyscy jesteśmy w systemie, prawda? Czy to nie powinno być tak, że wszyscy powinniśmy mieć takie wirtualne dokumenty?
No tak by było idealnie chyba.
Tak, i tutaj akurat w, w przypadku y, tych zapisów i wprowadzenie tych, y, tych tymczasowych praw jazdy rzeczywiście skraca ten, ten czas, bo problem, problem dla przewoźników polega na tym, że są bardzo duże terminy, czyli kierowca tak, kierowca musi poczekać pół, pół roku właściwie na to, jeśli przyjeżdża do Polski, żeby mógł ubiegać się o wydanie takiego prawa jazdy i same procedury też zajmują dwa trzy miesiące, także mamy jakby rok dla człowieka, który nie może, nie może tych przewozów wykonywać, a to w żaden sposób nie przekłada się ani na poprawę bezpieczeństwa, ani też na to, żeby te usługi były dla nas dostępne, bo ja oczywiście bardzo koncentruję się w tym temacie na poprawie bezpieczeństwa, ale też zdaję sobie sprawę, że jest to, jest to forma przejazdów, która jest legalna w Polsce.
Trzeba długo czekać, tak. Tak jest.
Mamy do tego, mamy wybór, tak? Każdy ma wybór, jakiego, jaki rodzaj tych przewozów wybiera. I ja bardzo chciałabym się skoncentrować na tym, żeby jednak wybierać takie rozwiązania, które realnie wpływają na poprawę tego bezpieczeństwa.
A rzeczywiście w tamtym roku został wprowadzony szereg takich obowiązków, które platformy muszą spełniać i podwykonawcy, żeby, żeby to bezpieczeństwo wzmacniać i poprawiać.
Mhm.
I, i mamy dużo instrumentów, z których możemy korzystać, chociażby w aplikacji mamy takie tam miejsca, gdzie możemy na przykład wskazywać niebezpiecznych kierowców i, i zgłaszać, że kierowca jedzie za szybko, że nie przestrzega przepisów i on wtedy jest, powinien przynajmniej być blokowany w aplikacji.
Mhm.
I ja chciałam, żeby to tutaj wybrzmiało, bo
Właśnie. Pytanie, czy jest, bo to w teoria, praktyka, zresztą można też włączyć śledzenie, prawda, trasy, którą, którą jedziemy i zastanawiam się, jak ta zmiana przepisów dotycząca właśnie prawa jazdy, no okej, rozumiem, że policja będzie miała w ewidencji tych ludzi, wpłynie na to bezpieczeństwo, bo niestety sytuacji właśnie, o których pani mówi, czyli potencjalne ofiary przestępstw, nawet gwałtów, nie wiem, dotyczące głównie kobiet, które, nie wiem, w nocy wracają z imprezy, czy nie tylko.
tak, tak.
No, no tych historii jest coraz więcej niestety. Jak tutaj zadziałać, żeby faktycznie było, było takie poczucie bezpieczeństwa jednak?
Ja nie mogę powiedzieć, czy jest coraz więcej, bo y, statystycznie tego nie widać.
Mhm.
Natomiast to jest trudny problem, bo zawsze jest pytanie, ile takich y, sytuacji jest zgłaszanych, a ile nie.
A, okej.
Natomiast y, już w tamtym roku wszedł taki obowiązek, że każdy kierowca, który y, chce przewozić y, w aplikacji, powinien być osobiście zweryfikowany prze, przez tego przewoźnika, który go zatrudnia. I jest też taka weryfikacja w czasie realnym, czyli co jakiś czas aplikacja prosi o zrobienie zdjęcia i to zdjęcie porównuje z tym, które zostało zweryfikowane już os- osobiście na miejscu przewoźnika.
Mhm.
Też nasze prawo dało taką możliwość wymiany informacji między platformami i to jest ważne, bo kiedyś kierowca zablokowany na jednej aplikacji przełączał się na drugą.
No, no tak, bo oni, to jest też istotne, powiedzmy, często zatrudniają się w kilku, prawda?
Tak, oczywiście, to jest, to jest jakby otwarte, prawda?
Jeżdżą dla kilku różnych firm.
Kwestia zainstalowania, za, zalogowania się. Teraz jest taka możliwość, ona na razie jest teoretyczna, bo trzeba jakby wypracować teraz mechanizmy, jest RODO i tak dalej, ale jest taka możliwość i, i ja myślę, że nasze stowarzyszenie też będzie na to nalegało.
Mhm. Panie Macieju, ilu kierowców jeździ w, w Polsce nielegalnie? Czy mamy takie dane? I to nie chodzi mi tylko o obcokrajowców.
Ilu jeździ, nie, ilu jeździ nielegalnie, nie mamy takich danych. To znaczy wiemy, że rynek taksówkarski cały i tradycyjny, i aplikacyjny to jest sześćdziesiąt pięć tysięcy kierowców około.
Mhm.
Jest szacowany na około siedem miliardów złotych dzisiaj.
Mhm. Ja znalazłam taką wypowiedź rzeczniczki Uber Polska, która mówi, że w Polsce już teraz brakuje stu pięćdziesięciu tysięcy zawodowych kierowców i że w największych miastach z rynku zostanie wyeliminowanych przez te właśnie zmiany w prawie nawet trzydzieści procent kierowców. Czy faktycznie może tak być?
Czym przeprowadziliśmy wywiady właśnie z przedstawicielami branży.
I najwięcej pro, największy problem będzie w największych aglomeracjach. Tak, one są też bardzo atrakcyjne pod kątem znalezienia możliwości pracy dla imigrantów zarobkowych, dla osób z innych krajów, dlatego ten problem będzie największy w Warszawie. I szacuje się, że to będzie właśnie około trzydzieści procent w Warszawie, w innych aglomeracjach w Polsce około dziesięć procent. Natomiast musimy też powiedzieć sobie jasno, że te osoby, które przyjeżdżają na początku w celach zarobkowych, są najbardziej aktywne, najwięcej pracują jako ci kierowcy aplikacyjni.
Mhm.
I tutaj się cofnę jeszcze troszkę do tej naszej dyskusji na początku. Musimy też jasno powiedzieć, że możliwość wymiany prawa jazdy jest tylko po sześciu miesiącach pobytu stałego w Polsce. Czyli jeżeli ktoś chce przyjechać na trzy, cztery, pięć miesięcy w celach zarobkowych i wrócić do swojej ojczyzny, no taki case troszkę jak Polacy jeździli na emigrację zarobkową na wyspy, to w tym momencie nie będzie miał możliwości wykonywania tego zawodu, ponieważ on musi sześć miesięcy legalnie być w Polsce, dopiero złożyć wniosek i dopiero będzie mógł wymienić ten plastik.
No to też jest ważna informacja.
Czyli, czyli mamy taki sześcio do ośmiomiesięcznego, ośmiomiesięczną blokadę możliwości wykonywania tego zawodu przez osoby zainteresowane.
Mhm.
No i w tym momencie rzeczywiście około trzydzieści, podaż usługi tej aplikacyjnej może się zmniejszyć około trzydzieści procent, no bo nie będziemy mieli kierowców.
Mhm.
Statystyki, dane GUS-u są, proszę Państwa, zatrważające. No, nas będzie kilka milionów mniej za parę lat w skali kraju. Jeżeli popatrzymy na prognozy gusowskie, takie długoterminowe, to są dwie aglomeracje w Polsce, które utrzymają dodatni, dodatnie saldo migracji, dodatni przyrost naturalny. Czyli będzie to Warszawa i będzie to Wrocław.
Mhm.
Wszystkie inne miasta, Kraków, G Z M, Trójmiasto, Poznań, będą się kurczyły. Będzie nas coraz mniej w tych miastach, co wiąże się też z tym, że będzie coraz mniej osób w wieku produkcyjnym. Na ten moment mamy społeczeństwo, które się starzeje. I już w ciągu ostatnich dziesięciu lat o kilka milionów spadła liczba osób w wieku produkcyjnym. W tym momencie mamy sytuację, że starzejące się społeczeństwo po A będzie wymagało dostępu rzeczywiście usług transportowych specjalnych, po B nie będzie już osób, które będą chciały wykonywać zawód taksówkarza czy po prostu przewoźnika aplikacyjnego w tym wypadku.
Mhm.
Będzie się to wiązało z tym też, że te usługi będą musiały drożeć. A jeżeli nie będą drożały, bo mamy też ograniczenia stawek, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale miasta mogą regulować stawki maksymalne. Czyli możemy powiedzieć, że za kilometr nie więcej niż trzy złote.
No tak, zresztą ostatnio taksówkarze protestowali i tam walczy, walczyli o stawki.
Protestowali, bo te stawki, tak, od, one się od kilkunastu lat w niektórych miastach nie zmieniały właściwie, więc mamy takie, mimo inflacji, drożejących cen, mamy zamrożenie stawek, czyli nie będziemy mogli pobierać więcej za opłatę.
Mhm.
Do tego osoby, które chciały się parać tym zawodem właśnie w takim krótkoterminowym jako źródło zarobku czy dorobienia się, szczególnie osoby z zagranicy, będą wyeliminowane z tego rynku, więc cały zawód staje się nieatrakcyjny w takiej dłuższej perspektywie czasowej, co będzie wiązało się z tym, że no po prostu podaż y, usługi zmaleje zdecydowanie.
Tak, a biorąc pod uwagę, jak jeszcze, nie wiem, dobrych kilka lat temu, zanim te wszystkie aplikacje się pojawiły, zawód taksówkarza był traktowany jako taki zawód, gdzie naprawdę można niezłe pieniądze zarobić. Ale to teraz według państwa będzie drożej, ale bezpieczniej, pani Doroto?
No nie będzie bezpieczniej, bo tak jak mówiłam, nie, nie, nie wpływa to na bezpieczeństwo. Same platformy wewnętrznie prowadzą szkolenia, też jakby pod naciskiem opinii publicznej, bo my nie mamy de facto statystyk drogowych, które by mówiły, że ci kierowcy zagraniczni powodują więcej wypadków. Po prostu policja nie zbiera w tym swoim kwestionariuszu, nie ma takiej oddzielnej tabeli, tak?
Mhm. No tak, nie dzieli.
Więc my nie wiemy. Czasami mamy takie wrażenie, ponieważ są to samochody oznakowane, więc jak jedziemy i widzimy, że jest stłuczka i są dwa samochody, to do końca nie wiemy, kto zawinił, ale mamy logo taksi i, i, i widzimy, że to jest z udziałem takiego kierowcy. Także obawiam się, że będzie drożej, niekoniecznie bezpieczniej, a proszę zobaczyć, że w dużych miastach jakby mamy tendencję, żeby ograniczać ruch samochodowy, żeby zniechęcać kierowców do przyjeżdżania samochodem, zostawiania, parkowania tego samochodu cały dzień. Raczej jest taka tendencja, żeby korzystać z komunikacji miejskiej bądź też właśnie z takich przewozów. I tutaj zmniejszenie tej liczby kierowców, którzy będą na rynku, będzie nam utrudniało życie.
No i ja myślę, że już bywają takie momenty, dni czy godziny, kiedy zamówić taksówkę czy przewóz osób graniczy z cudem, szczerze mówiąc, więc ciężko mi uwierzyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli tylu kierowców z rynku zniknie.
To prawda.
Ale to jak, o ile według państwa prognoz te ceny wzrosną w takim razie?
Około dwadzieścia do trzydziestu procent, tak szacujemy. Jest to też dosyć ciężkie do takiego oszacowania wprost, z tego względu, że też nie mamy pełnych danych.
Mhm.
Natomiast po tych wywiadach pogłębionych z przewoźnikami aplikacy- aplikacyjnymi, no zostało to oszacowane właśnie Warszawa około trzydzieści procent spadek podaży i około taki czterdziestoprocentowy wzrost cen, może nawet ciut więcej, może do dwóch razy być, zależy też od tych pików.
Mhm. Niewiarygodne, szczerze mówiąc. A jak się mają właśnie wspomniani taksówkarze, taksówkarze tradycyjnych taksówek? No bo oni chyba są w odwiecznej wojnie właśnie z takimi przewozami osób i, i według nich pewnie te przewozy psują rynek i, i, i oni też mówią często, że w, w starciu z takimi gigantami właśnie jak, nie wiem, Free Now czy Uber, to oni są na przegranej pozycji. Czy ta zmiana, która ma obowiązywać od czerwca, wpłynie w jakikolwiek sposób na ich funkcjonowanie?
Trudno powiedzieć.
Według mnie nie. Według mnie nie, natomiast musimy sobie zadać pytanie, kto ostatnio widział rząd taksówek na postoju oczekujących na klienta?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że takie obrazki już to pamiętamy tylko z jakichś lat dwutysięcznych, tak?
Mhm.
To już nie jest tak, że jest, stoi stado taksówek i czeka, aż złapie tego jednego dobroczyńcę, który chce gdzieś przejechać. To jest... Taksówki są cały czas w ruchu, są zamawiane przez firmy, klientów biznesowych i rzeczywiście klienci biznesowi skłaniają się dalej w kierunku konwencjonalnych przejazdów. Natomiast rynek usług prywatnych, taki daily dla osób korzystających na co dzień z, rynku, z usług taksówkarskich, no to są przewozy aplikacyjne.
No tak, bo zresztą w porównaniu z tradycyjnymi taksówkami to jednak wciąż to jest bardzo duża konkurencja cenowa, prawda? Że jednak te, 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 z których korzystamy w aplikacjach, są dużo niższe ceny niż zwykłej taksówki.
Raczej, raczej są niższe, to też chyba zależy od pory, pory dnia, prawda, i natężenia ruchu.
No tak, tak, jaki, jaki przewóz wybieramy, tak jest.
Natomiast rzeczywiście no, to jest ten wybór większy, który mamy i, i ci kierowcy są na naszych drogach, więc myślę, że warto tutaj się zastanawiać, jak podnosić to bezpieczeństwo, a nie ograniczać rynku, bo jakby to, to nam pomaga, żeby, żeby móc korzystać z takich przejazdów, żeby niekoniecznie używać też samochodu. Też jakby młode pokolenia coraz częściej zamieszkujące duże miasta rezygnują w ogóle z posiadania samochodu, więc myślę, że ważne jest to, żebyśmy mieli wybór.
To, to na koniec, tak podsumowując, to w jakim kierunku według Państwa powinno to pójść, żeby to było dobre? Skoro to rozwiązanie tak naprawdę nic nie zmieni, albo bardzo niewiele może zmieni, no to jakie rozwiązania powinny być wprowadzane, żeby ten rynek dużo lepiej funkcjonował? Panie Macieju.
Z mojej strony powinniśmy wprowadzić takie narzędzia cyfryzacyjne. Sądzę, że rok to jest dobry okres na wprowadzenie takiego rozwiązania, więc o rok wydłużamy vacatio legis.
Mhm.
Niech ta zmiana rzeczywiście weryfikowania kierowców będzie, bo to jest ważna zmiana, tak? To nikt nie mówi, że to jest pomysł całkowicie chybiony, bo chcemy wiedzieć, jak ci kierowcy jeżdżą, móc ich weryfikować, ale zróbmy to może w jakimś narzędziu cyfrowym, nie eliminując tych kierowców, którzy przyjechali do Polski na cztery pięć miesięcy jazdy. Niech oni sobie złożą wniosek internetowo, zarejestrują się w systemie i będą później weryfikowani też, tak jak każdy inny kierowca, ale w sposób elektroniczny.
Mhm.
To jest taki mój mały, mały pomysł i wydaje mi się, że to by było najbardziej sensowne. Nie ograniczałoby rynku, pozwoliłoby wykonywać zawód, byłoby też tanie implementacyjnie w porównaniu do innych systemów, takich konwencjonalnych, no a dodatkowo uchroniłoby nas przed ewentualnym powstaniem tej szarej strefy, o której też mówiliśmy, czyli wykonywania w jakiś sposób nielegalny takich usług.
To ja się do tego przychylę. Dajmy policji narzędzia, żeby mogła weryfikować, czy ci kierowcy, którzy się pojawiają na naszych drogach, są bezpiecznymi kierowcami, czy przestrzegają przepisów. Jeśli nie, to żeby policja miała możliwość eliminowania ich z naszych dróg, czyli Takie właśnie cyfrowe, tymczasowe prawo jazdy i więcej, więcej policji na drogach, więcej egzekucji tego prawa, które już mamy, bo my tego wszyscy potrzebujemy, tego poczucia, że jeśli ktoś jeździ niezgodnie z przepisami, to po prostu jest za to karany.
Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie. Dorota Olszewska, Maciej Miosona byli razem z nami. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Dzięki.
Państwu również dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.